Dzień dobry wszystkim. Z tej strony IKI Polon. Polon, kurde, przyzwyczaiłem się do mojej nazwy na TikToku. No. Jak widzicie, muszę wejść na moje konto.
Two thousand years later.
Na Hello Neighbor mam bardzo dużo alf. Pre-alpha, alpha jeden, alpha dwa, alpha trzy. A zainspirowałem się bardzo odcinkiem samego Disowskiego i postanowiłem, że spróbuję przejść Hello Neighbor Alpha dwa, która mi się niestety nie udało przejść w moim starym odcinku, tylko go już nie ma. Niestety, z wiadomych przyczyn. No w sumie nie wiadomych, bo nigdy nie wiem. Ale yy, pamiętam, że to przeszłem wtedy bardzo źle i nie miałem jak. Więc teraz wejdziemy sobie do gry i spróbujemy je przejść. Mam nadzieję, się uda za pierwszym razem. Grafika na ultra. Taka najlepsza. Oczywiście. Yy, mi się wydaje, że raczej skipniemy cutscenkę początkową. Więc zaczynamy naszą grę. Rozgrywkę tak naprawdę. Dajcie mi chwilę i widzimy się za chwilę, tylko muszę lekko przyciszyć, bo nie sprawdziłem głosu przed nagrywaniem. Jesteśmy już w grze. Jak widzicie, to jest moja jedna z ulubionych, albo tak naprawdę nie wiem, czy nie ulubiona. Pod względem małego domu i braku wysiłku, który muszę wykonywać podczas robienia takich rzeczy. Dobrze, chodzimy do środka. Co powinniśmy zrobić? Dawno nie grałem w tą alfę. O dziwo. Weźmiemy najpierw sobie blokadę z desek. Czemu to ma na dobry net? To jest tylko alfa. On jest... On jest w środku. Jak my się w ogóle do góry powinniśmy dostać? Zobaczył mnie. To bardzo niedobrze. Bo w tej alfie dokładnie jest szybko. Pierwsza próba zakończyła się fiaskiem. Bo tak to tylko komentarze w FIFA gadają. Dobra. Wchodzimy sobie, bierzemy telefon i dzwonimy do sąsiada.
Czemu mnie wyzywasz na Facebooku?
Na Facebooku?
Ta.
Aha, ja mogę się z tego wycofać.
Jeszcze mam taką prośbę, ja ci odpuszczę i nie pójdę na policję, jak pokażesz, jak jęczysz.
Chyba nie. Wątpię, żeby odebrał. Co w sumie mamy teraz zrobić? Mamy pierwszą kłódkę była tam. On tam ogląda telewizję. To mamy czas. Mogliśmy tego nie robić. Mogliśmy tego nie robić. Zamknijmy się w szafie. Bardzo dobrze. Chyba, zamknijmy się tu. Jesteśmy w toalecie. A co, co to mamy? Sleeping pills. Hmm. Mi się wydaje, że on tam często tego bardzo używa. Zostawmy mu to coś. Nienawidzę go. A, Z, do wanny wejdę, to mnie raczej nie powinien złapać. Okej, miało być jak nigdy, a skończyło się jak zawsze. Spróbujmy. Hmm. Nie mam zbytnio pomysłu, co zrobić. Bardzo mądrze rozstawiona łap pułapka. To było... A, po prostu go pomijmy. Mamy lornetkę. Czy ja go widziałem Wilsona? Ja. Z chęcią ściąg... Nie, myślałem, że zaklinował w tych drzwiach. Weźmiemy go tutaj do siebie. Dokładnie, on będzie też szedł. No. Jest. Dobra, mój plan zadziałał. Jak zawsze. Prawie zawsze. No więc tak, lornetka czy nie będzie nam potrzebna? Chcę sprawdzić. Okej, tego nie chciałem widzieć, ale chciałem to zobaczyć. To chyba nic nie ma. Nie wiem, czy to jest drugie piętro dostępne. Ja nawet nie jestem na ulicy, idioto. To jest chyba idealna okazja. Żeby szybko. Zauważył mnie. Otwórz, otwórz drzwi. Okej, ale wiadomo mam, że mam otwarte drzwi. On teraz będzie się nas czaił, więc my go wychytrzymy i wejdziemy sobie yy, jego rozbitym oknem. Szybko. Nawet kulturalnie zamknął drzwi, jaka kulturka. A, mamy łom. I wytrych. Tylko czego nam był wytrych? Nie ma nic. Ajajaj. Hm, brutalne. Dobra, lecimy dalej. Teraz powinniśmy użyć jakoś wytrychu, tylko nie mam więcej kłódek. Tutaj. Raczej tego nie otworzymy. Nie zbugujemy się przez ścianę, niestety. I co my tu mamy? No tutaj już nic, tu, tu byliśmy. Co mamy zrobić dalej? Możemy iść oblukać deski w salonie. Ha, Debbie się własną pułapkę zamknął. Hmm. Bardzo małe zabezpieczenie jak na taki włas bunkierowy. sixty seconds. Jeszcze zamknięte. No i oczywiście łom raczej nam się nie przyda, ale zostaliśmy złapani po raz drugi. No nie mam pomysłu, gdzie dać wytrych. Ale wiecie co, ja to wziąłem kłódkę i może akurat wytrych i to, że się kupił życie, ale... Mam broń! Mam broń! Idź ode mnie i mam broń! Mam broń! Okej, nie, nie, to nie miało tak wyglądać. Ja mam pistolet. Nie widział mnie. X D. Klucz.
Tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Odkręć się, odkręć się. Dobra. Na chwilę mam go zastawionego szczakami usypiającymi. Takim jak dała żona do herbaty. Chyba szchiluję bombę może z tymi kamerami. Bo kamerę w ziemię to raczej nie, nie polecam wszczepiać. To jest bez dźwięku kompletnie, co nie? To jest... No, ogarnij się, chłopie. Kluczem w dyńkę. Okej, też tak nie działa. Okej. Teraz jak Sneaky Golem przejdziemy przez arenę, tylko że zamiast areny przechodzimy przez dom sąsiada. I co my tu mamy? Piękny dach. A ja chcę sprawdzić, czy tutaj coś jest faktycznie. A potem drugi raz to wyjdziemy. Wejdziemy. Sorry za niewyraźną mowę, bo dawno nie nagrywałem. I się trochę zestresowałem. Zes... Ja pierdzielę. Zestresowany czuję, co nie? Kumacie, o co chodzi. Presja. No więc tak, mamy kartę. Mam pistolero. El Pistolero. Który mógłby zaćga- yy, zaszczelić. Co się ze mną dzieje? Kulturalnie okno wybite. Okej, interesujące naprawdę. Mm. Gram straszniejsze gry, naprawdę. Samo migająca żarówka. Okej. Kocham Alfę pod tym względem. A postawmy to może tu. Co my tu mamy? Spoczony misiak. I malaki. Koniec jego żywotu. Jeszcze jakieś klocki. Okej. Tam chyba możemy wyjść. Okej. Trochę się teraz zesrałem. Ale jak będziecie chcieli więcej takich chillowych filmików, no to dajcie znaka. No, chcę być sławny, a jestem na razie trochę bezdomny. Potrzebuję trochę wszystkiego, rozwalę wszystko na skrzynki w C S-ie. No, więc mam nadzieję, że wam się spodobało. To chyba dzisiaj na tyle. A z tej strony był IKI Omni. Czy coś takiego. Pou.